Moim takim małym marzeniem jest wystartować w tym roku w triatlonie, który odbędzie się w Rzeszowie. Sport także ukształtował mój charakter. Często znajomi mówią mi, że jestem uparta, ale to właśnie dzięki sportom wytrzymałościowym ukształtowałam w sobie tę cechę. Ponadto daje mi to dużo szczęścia przede wszystkim. Na początku zaczęło się od biegania dokładnie, ale potem doszło też pływanie, no i kolarstwo, wiadomo. I właśnie dzięki temu chciałam połączyć te trzy dyscypliny i spróbować siebie po prostu w triatlonie. Sama siebie motywuję. Staram się sama motywować, bo wiadomo, że gdy po prostu trenuję, daję z siebie wszystko, widzę ten cel, który sobie po prostu założyłam, to potem, gdy go wykonuję, mam niesamowitą przyjemność z tego i radość przede wszystkim. Staram się to wszystko po prostu połączyć. Wiadomo, że jest ciężko, gdy na przykład w ciągu jednego dnia chcę wykonać wszystkie trzy dyscypliny, no ale staram się bardzo często trenować i po prostu jakoś mi się to udaje. Wydaje mi się, że Dom Kultury mógłby bardzo wesprzeć, jeśli chodzi na przykład o zorganizowanie jakiegoś mini wyścigu kolarskiego, gdzie tutaj te nasze dynowskie tereny są naprawdę przepiękne i można korzystać z różnych dróg, gdzie po prostu w innych miejscowościach tego nie ma. Więc wydaje mi się, że właśnie nasze tutaj tereny są idealne do kolarstwa przede wszystkim, jak i również do spędzania wolnego czasu jeżdżąc rekreacyjnie.
A którymi ty drogami jeździsz swoim rowerze? Możesz się pochwalić?
Znaczy się, ja głównie staram się unikać dróg, gdzie jest bardzo duży ruch. Staram się jeździć przez lasy, gdzie jest asfalt. Wiadomo, do kolarstwa szosowego potrzebny jest asfalt. Jak i również czasami zdarzy się jechać drogą główną, ale bardzo staram się unikać. U nas w Dynowie są takie piękne tereny, że naprawdę jest gdzie jeździć. Jedyną trasą taką, którą jest bardzo, bardzo ją lubię, to jest trasa, która zaczyna się, wiadomo, od mojego domu, biegnie przez Dubiecko, przez Nienadową, Iskań, Bircze, potem wyjeżdża się w Lipie, no i wiadomo, kończy się trasą w Siedliskach i w Dynowie. To jest trasa około 72 km. Wydaje mi się, że też samo to, że ta pasja daje mi taką determinację, którą potem mogę wykorzystać również w życiu zawodowym, więc bardzo mi to pomaga. No i samo to, że właśnie chciałabym po prostu moją pracę i życie zawodowe połączyć z moją pasją. A więc chciałabym zachęcić wszystkich ludzi do korzystania tutaj z naszych dynowskich terenów, ponieważ są przepiękne i bardzo chciałabym zachęcić ludzi do uprawiania sportu, między innymi do kolarstwa. Pasja! Działajmy razem!